Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Drodzy bracia w powołaniu kapłańskim z księdzem proboszczem parafii Wysokiej na czele, drodzy siostry i bracia zebrani tu w kościele parafialnym wokół ołtarza Chrystusowego, drodzy chorzy, cierpiący, drodzy opiekunowie chorych i cierpiących, drodzy radiosłuchacze i widzowie naszego archidiecezjalnego Radia FARA, którzy łączycie się z nami i trwacie na modlitwie. Zacytowana przed chwilą Ewangelia Święta od 18 września 2023 roku jest prawie codziennie czytana w różnych kościołach naszej przemyskiej archidiecezji, a jest to związane z tym, że trwa peregrynacja obrazu Najświętszego Serca Pana Jezusa. To wezwanie Chrystusa, to zaproszenie Chrystusa jest bardzo uniwersalne. Jest kierowane do wszystkich ludzi, i do zdrowych, i do chorych, ale szczególnie do tych, którzy są obarczeni różnego rodzaju przeciwnościami, cierpieniami czy chorobą. Chrystus, który kieruje te słowa, zaprasza do siebie wszystkich. Zaprasza zdrowych i chorych, utrudzonych pracą, chorobą, osamotnieniem, utrudzonych także obowiązkami wynikającymi z realizacji swojego powołania, utrudzonych szczególnie przez cierpienie, utrudzonych także przez kontekst, w którym żyjemy, kontekst społeczny, polityczny, kiedy widzimy różne trudności, choćby związane z przebywaniem z innymi ludźmi, którzy nas krzywdzą czy są dla nas zagrożeniem. Jakże utrudzeni jesteśmy przez to, że jesteśmy niepewni jutra, niepewni swojego zdrowia, przebiegu swojej choroby. Że jakże utrudzeni jesteśmy, gdy czujemy niepokój dręczący nas, gdy myślimy o tym, czy będzie pokój, czy będą jakieś nieszczęścia związane z wojną. Chrystus ma dla nas szczególne miejsce w swoim sercu i dlatego nas zaprasza. Ma szczególne miejsce dla chorych i cierpiących, co wynika z lektury Ewangelii Świętej, kiedy patrzymy na to, co wydarzyło się w czasach Jezusa, widzimy, jak przygarnia chorych, cierpiących, jak oświeca ich życie, jak ich umacnia, jak ich poucza i uzdrawia. Uzdrawia na duszy i na ciele. Chrystus przeszedł dobrze czyniąc, a ewangelista święty Łukasz tak bardzo plastycznie mówi, że o zachodzie słońca, którzy mieli cierpiących, przynosili do Jezusa, a On modlił się nad nimi, wkładł ręce i uwalniał od choroby czy od grzechu.
Pan Jezus także, kiedy rozsyłał apostołów na cały świat, kazał im iść głosić Ewangelię. I jak mówił, ci, którzy pójdą, kiedy spotkają chorych, mają wkładać na nich ręce, mają się modlić i ta modlitwa przyniesie zapewne dobroczynny skutek. W efekcie tłumy zdumiewały się tym, co widzieli ludzie. Mówili, że ułomni chodzą, że niewidomi widzą, że głusi słyszą, że głosi się Ewangelię miłosierdzia. Bo On, Chrystus, przeszedł przez ziemię dobrze czyniąc. Był wrażliwy na ludzkie cierpienia, na cierpienie ciała i duszy. Kiedy czytamy Konstytucję Jego Królestwa, czyli naukę ośmiu błogosławieństw, zauważamy, że w sposób szczególny myśli i mówi o tych, którzy są prześladowani, którzy cierpią, którzy chcą świętości także za cenę wyrzeczeń trudów. W sposób szczególny dobroć serca Jezusowego objawiała się wtedy, kiedy leczył choroby duszy. Jest taki piękny obraz, kiedy to przyjaciele przynieśli sparaliżowanego człowieka, spuścili go przez dach. Chrystus uzdrowił jego duszę i ciało, jakby podkreślając, że do zdrowia całego człowieka potrzeba uzdrowienia i duszy, i ciała. Kontynuatorami takiej postawy mają być i są uczniowie, apostołowie, ich następcy. Oni mają szczególną misję, aby iść do wszystkich ludzi, także i do chorych. W Kościele Świętym przeżywamy jubileusz, jak wspomniał ksiądz Marcin, archidiecezjalny duszpasterz chorych. Jesteśmy zobligowani przez papieża do tego, zobowiązani przez papieża do tego, aby być ludźmi nadziei. Papież w bulli ogłaszającej rok jubileuszowy nawiązał do słów autora natchnionego, który przemówi do nas w drugim czytaniu, do autora listu do Hebrajczyków, który mówi, że symbolem nadziei jest kotwica. Napisał, że obraz kotwicy jest bardzo sugestywny. Papież mówi, że bardzo ważne jest to, aby uchwycić się tej kotwicy, a tą kotwicą, tą nadzieją jest nikt kto inny, jak Chrystus. Papież zachęca, abyśmy wpatrywali się w Chrystusa i Jego prosili o pomoc, byśmy poszli do Chrystusa, przyjmując Eucharystię, adorując Eucharystię, przeżywając pierwsze piątki miesiąca, łącząc swoje cierpienia i swoje trudy z cierpieniami Chrystusa.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, mówi Chrystus, ale nie tylko On, bo przyjdźcie do mnie wszyscy, mówi także i Matka Najświętsza. Z woli świętego Jana Pawła II ona jest szczególną patronką Dnia Chorych. Ona, odbierając cześć, wyprasza łaski. Jakże piękne są wota umieszczone na ścianach kaplicy jasnogórskiej czy innych sanktuariów, świadczące o tym, że pielgrzymi przybywający do Maryi, powierzający jej swoje kłopoty, swoje cierpienia, w wielu przypadkach otrzymują zdrowie duszy i ciała. Ona, którą czcimy jako uzdrowienie chorych, jako tę z Nazaretu, z Betlejem, z Kany Galilejskiej, ale także z drogi krzyżowej i kiedy wpatrujemy się w nią stojącą obok krzyża, ona jest naszą nauczycielką, jak przyjmować cierpienia, jak je znosić, jak powierzać te cierpienia sercu Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, wołają także święci, także i święty Walenty. Dobrze się stało, że dzisiaj będzie poświęcona figura świętego Walentego, która jest przed nami, która zostanie umieszczona w wyremontowanej niedawno kaplicy, która będzie szczególnym miejscem, do którego można będzie przyjść, prosić świętego Walentego, aby orędował za nami. Bo on poznał naukę Chrystusa. Także i to wezwanie mówiące o tym, aby pamiętać o chorych, o cierpiących, by uczeń Chrystusa, chrześcijanin pamiętał o tym, że Chrystus jest najważniejszy, że prawdy wiary są bardzo ważne. Są tak ważne, że święty Walenty nie zaparł się swojej wiary mimo propozycji, którą dawał mu ówczesny świat, czy też prześladowcy, którzy w III wieku, bo wtedy właśnie żył święty Walenty, czyli 1700 lat temu, proponowali mu wolność czy życie dostatnie, jeżeli wyprze się Chrystusa. On, który mógł może być legionistą rzymskim, może mógł mieć jakąś posadę urzędniczą, mógł ułożyć sobie życie całkiem przyzwoicie i dobrze. Wybrał jednak Chrystusa. W ikonografii także i w formie tej rzeźby, która jest przedstawiona i w obrazie, który od wielu wieków odbiera cześć w naszym kościele parafialnym, jest ukazany jako kapłan posłany do ludzi błogosławiący ludzi. Także jest umieszczony w kontekście chorych, którzy przychodzą do niego, aby prosić go o pomoc. Przez to otwarcie na drugiego człowieka stał się patronem chorych i cierpiących, ale także i tych, którzy, tak jak on, opiekują się chorymi i cierpiącymi.
Dowodem różnych łask są także różne zwyczaje związane z obchodem liturgicznym świętego Walentego, odpusty, także msza święta ku jego czci, czy też wota umieszczona obok jego wizerunków, bo tych wizerunków jest w naszej archidiecezji dość dużo. Chrystus rozesłał apostołów, posłał także świętego Walentego, ale także można powiedzieć, że słowa Pana Jezusa „przyjdźcie do mnie wszyscy” mogą być włożone w usta tych wszystkich, którzy opiekują się chorymi. Jest bardzo szeroki wachlarz tych ludzi, którzy poświęcają się opiece chorymi. To najbliżsi, to rodzice, dzieci, to także opiekunowie, którzy w ramach różnych organizacji, stowarzyszeń opiekują się chorymi. To oczywiście lekarze, personel służby zdrowia, to wszyscy ci anonimowi ludzie, którzy na co dzień pełniąc swoją funkcję, swoje powołanie, opiekują się, wykonując swój zawód, ale także z dobrego serca, odwiedzając chorych, przychodząc z pociechą, trzymając za rękę umierających. Ich zawód każe im strzec życia ludzkiego, służyć mu. Tak mówi dokument nazwany Kartą Pracowników Służby Zdrowia. Służba chorych to szczególny rodzaj także świadectwa naszej wiary. Człowiek chory nie powinien pozostać sam, samotny, bo samotność bardzo doskwiera, o czym zapewne wielu spośród nas tutaj obecnych doskonale wie. Opieka nad chorymi, pomoc chorym to rzeczywiście aktualizacja miłości Chrystusa, to pełnienie funkcji miłosiernego Zbawiciela, to pełnienie posługi bardzo pięknej, często przywoływanej podczas obchodów Światowego Dnia Chorych funkcji Samarytanina, który pomógł choremu nic w zamian nie spodziewając się od tego, któremu pomagał, ale otrzymał za to pochwałę od samego Chrystusa. Dziś, drodzy siostry i bracia, wsłuchujmy się w słowa Chrystusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, idźmy do Chrystusa, idźmy do Maryi, idźmy do świętych patronów, do świętego Walentego, patrona chorych i opiekujących się chorymi, ale także sami zapraszajmy do swojej świadomości, do kręgu swojej modlitwy chorych i cierpiących, mówiąc: przyjdźcie do mnie wszyscy, ja wam pomogę, ja was wesprę, ja będę blisko przy was. W naszej wspólnocie parafialnej jest pieśń ku czci świętego Walentego. Posiada ona kilkanaście zwrotek, jest pewnego rodzaju ilustracją, przypomnieniem faktów z jego życia, ale jest także, jak to zwykle bywa przy tego rodzaju pieśniach, Jest także <clears throat> okazją do tego, aby prosić Go o potrzebne łaski. Wołamy do Ciebie, święty Walenty. Podaj nam rękę. Jesteś wielkim kapłanem Chrystusa. Niech nasze nędze i cierpienia Cię wzruszy. Uproś nam zdrowie ciała i duszy. Amen.